Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym chciałbym Państwu zaprezentować rękawicę o nazwie M I N hiszpańskiego producenta Mafepe. W tej chwili rękawica również posiada nazwę Vulcano, natomiast jest to związane z nową certyfikacją tej rękawicy. Rękawica bawełniana z wplecionym, teksturowanym poliestrem. Bardzo dobrze zabezpiecza rękę przed przecięciem. Rękawica w kategorii czwartej antyprzecięciowości, dodatkowo odporna na temperaturę do dwustu pięćdziesięciu stopni. W chwycie przez piętnaście sekund, co czyni tą rękawicę e, ciekawym rozwiązaniem dla rękawic e, bardzo popularnych u nas na rynku drelichowych. Natomiast rękawice drelichowe nie posiadają kategorii żadnej, to jest rękawica w kategorii drugiej, więc e, mamy pewność, że ta rękawica dobrze chroni tego pracownika, jest rękawicą wytrzymałą i wytrzymuje trudne warunki. Nie jest to rękawica, która jest impregnowana, więc nawet może być taka ewentualnie, że jeżeli ktoś chce, to może ją wyprać i nie straci swojej właściwości. Rękawice są dostępne w rozmiarach od siedem do dziesięć, co czyni ją też unikatową mimo wszystko na rynku w swojej klasie. I co jest jeszcze bardzo ważną informacją, hiszpański producent Mafepe na specjalne zamówienia, czyli przy większym stoku, minimalne zamówienie to jest pięćset par, może wykonać również te rękawice z przedłużonym mankietem. Dlaczego? Ponieważ występują również warunki pracy, gdzie pracownik może być narażony na przecięcie w, na wysokości nadgarstka lub powyżej na przedramieniu lub uparzenie. Ta rękawica dodatkowo go tutaj chroni. Ale żeby się więcej dowiedzieć, zapraszam Państwa na stronę E N G.